Rzemiosło. Ekonomiczna, pozarolnicza działalność gospodarcza prowadzona przez osobę fizyczną we własnym imieniu, często osobiście lub przy pomocy członków rodziny, w małych warsztatach zatrudniających zazwyczaj od 1 do 25, czasem 50 pracowników, w zależności od kraju i rodzaju działalności. Najstarsza i przez kilka tysiącleci jedyna forma wytwórczości przemysłowej, aż do powstania w czasach nowożytnych manufaktur, a następnie przemysłu fabrycznego. Definicja według encyklopedii PWN. To między innymi drobna wytwórczość obejmująca wykonywanie i naprawianie przedmiotów użytkowych ręcznie lub prostymi narzędziami. Definicja według Słownika Języka Polskiego. Rodzaje rzemiosła. Szewstwo. Wyrób obuwia na miarę oraz naprawy. Rymarstwo. Wyrób galanterii skórzanej i naprawa skórzanych torebek, portfeli. Introligatorstwo. Oprawianie oraz zdobienie druków, np. książek, oraz wytwarzanie notesów, zeszytów, ksiąg pamiątkowych, teczek i opraw na dyplomy. Brązownictwo. Wykonywanie przedmiotów z brązu oraz pokrywanie nim przedmiotów. Kuśnierstwo. Wyrób i naprawa odzieży skórzanej, np. futer, kożuchów. Tapicerstwo. Obijanie materiałem mebli, wnętrz pojazdów. To dziedzina, w której trzeba być też trochę krawcem, kaletnikiem i stolarzem. Zegarmistrzostwo. Naprawa zegarów i zegarków. Dziś tradycyjny zegarmistrz naprawia zegary mechaniczne i antyczne, w odróżnieniu od punktów serwisujących zegarki kwarcowe, gdzie wymieniane są baterie. Cukiernictwo. Wyrób ciast i ciasteczek. Dziś łączone z piekarnictwem, ale tradycyjne cukiernictwo nigdy wypiekiem pieczywa się nie zajmowało. Krawiectwo. Szycie miarowe lekkie, np. sukienki, żakiety i ciężkie płaszcze, garnitury, ale także poprawki i naprawianie odzieży, np. z dzianiny lub tkaniny.